Królewska bomba DNA, król Karol ujawnia prawdę, a Harry'ego ogarnia panika, zapomnijcie o wszystkim, co myśleliście, że wiecie o rodzinie Sussexów. Co, jeśli ich cała historia to misternie skonstruowana iluzja, którą właśnie zburzono na oczach całego świata? Ta opowieść zaczyna się w mrożącym krew w żyłach momencie, gdy król Karol na żywo wypowiada 5 słów, które niszczą wszystko: Archie Harrison nie jest jego synem. Zobacz na własne oczy czystą panikę księcia Harry'ego, gdy prawda o tajnych testach DNA wychodzi na jaw, i przeanalizuj wymowne milczenie Meghan. Przygotuj się na historię o zdradzie tak wielkiej, że może zniszczyć nie tylko rodzinę, ale całą monarchię, i która pozostawia jedno, przerażające pytanie: jeśli Archie nie jest synem Harry'ego, to kim jest jego ojciec? Co by było, gdyby wszystko, w co wierzyliście na temat rodziny księcia Harry'ego, te idealne obrazy młodego ojca tulącego małego Archiego, bajkowe zdjęcia z chrztu, niekończące się nagłówki o nowoczesnej rodzinie królewskiej, było niczym więcej niż starannie skonstruowaną iluzją? Co, jeśli prawda jest o wiele bardziej skandaliczna, niepokojąca i niszczycielska niż jakikolwiek królewski dramat, o którym kiedykolwiek słyszeliście? Dziś wieczorem odsłaniamy kurtynę, wkraczamy w cienie pałacu i stajemy twarzą w twarz z mrożącym krew w żyłach momentem, gdy sam król Karol spojrzał prosto w kamery, na żywo, i roztrzaskał tę iluzję 5 słowami, które zmieniły wszystko. Właśnie w tym momencie zaczyna się nasza historia. I wy, siedząc tam, prawdopodobnie myślicie, że słyszeliście już wszystko. Wywiad z Oprah, serial na Netflixie, książka, nieustanne nagłówki o buncie Harry'ego i Meghan. Ale zadajcie sobie pytanie, czy kiedykolwiek widzieliście Harry'ego w prawdziwej panice? Nie tylko zdenerwowanego, nie tylko skrępowanego, ale w stanie surowego, drżącego, widocznego załamania pod ciężarem prawdy, której nie może zaprzeczyć. Bo kiedy król przemówił, ogarnęła go panika, jakiej nigdy wcześniej nie widzieliśmy.
To było tak, jakby książę Harry po raz pierwszy zdał sobie sprawę, że może stracić nie tylko swoje tytuły, nie tylko pieniądze, ale jedyną rzecz, o której myślał, że nigdy nie zostanie mu odebrana, swojego syna. A przynajmniej tego, którego uważał za swojego syna. Część pierwszy, pęknięcia na fasadzie. Zanim do tego dojdziemy, zanim w ogóle odważymy się dotknąć królewskich żył skalpelem prawdy, cofnijmy się. Ponieważ to odkrycie nie wybuchło w próżni. Nie, nasiona tej bomby zostały zasiane dawno temu, ukryte w szeptach, przykryte starannie wyreżyserowanymi uśmiechami i odrzucane jako teorie spiskowe. A jednak, czy nigdy się nie zastanawialiście? Czy nigdy nie patrzyliście na pewne fotografie i nie myśleliście, coś tu się nie zgadza? Dlaczego Archie tak rzadko pojawiał się publicznie w porównaniu z innymi królewskimi dziećmi? Dlaczego jego wczesne zdjęcia wyglądały tak dziwnie niespójnie? Jedni twierdzili, że przypomina Harry'ego, inni przysięgali, że nie. Dlaczego ta ciągła obsesja na punkcie prywatności ze strony pary, która nigdy nie przestała sprzedawać swojej wersji prawdy Netflixowi, Spotify i mediom na całym świecie? Ironia jest okrutna. Meghan i Harry opuścili rodzinę królewską, aby kontrolować swoją narrację. Ale co, jeśli narracja nigdy tak naprawdę nie należała do nich? Co, jeśli król Karol, człowiek, którego oskarżali o okrucieństwo, obojętność i chłód, cicho czekał, grał na zwłokę, trzymając w ręku tę jedną prawdę, która ostatecznie uciszy ich oboje? A kiedy nadszedł ten moment, nie musiał krzyczeć. Nie musiał szkalować. Po prostu pozwolił, by prawda przemówiła sama za siebie. Część druga. Egzekucja na żywo. Wyobraźcie sobie scenę. Kamery pracują. Król jest spokojny, ale zimny. Harry wierci się niespokojnie, pocąc się w świetle reflektorów.
Meghan, nieruchoma jak posąg, jej milczenie jest niemal głośniejsze niż słowa. Atmosfera jest naelektryzowana jak sekundy przed uderzeniem pioruna. A potem Karol przemawia. Jego głos nie drży, jego oczy nie błądzą. Każda sylaba ląduje z ciężarem stuleci. Archie Harrison nie jest jego synem. Cisza, która następuje, jest ogłuszająca, ponieważ w tej ciszy drży dynastia. Reakcja Harry'ego? Panika. Czysta, widoczna panika. Wyobraźcie sobie, jak każdy mięsień na jego twarzy się napina. Jego oczy rzucają się w lewo i w prawo. Usta rozchylają się, jakby chciał coś powiedzieć, ale nie znajduje słów. To człowiek, który przetrwał wojnę, który zniósł lata medialnej nagonki, który stał obok brata na pogrzebie matki. A jednak nic nie przygotowało go na ten moment. Bo można walczyć z prasą. Można walczyć z pałacem. Ale jak walczyć z krwią? Jak walczyć z DNA? Część trzecia. Milczenie i strategia. A co z Meghan? Co oznacza milczenie, gdy pochodzi od Meghan Markle? Czy to godność? Czy to opanowanie? A może to kalkulacja? Ponieważ na tej scenie, gdy Harry drżał i panikował obok niej, milczenie Meghan nie było zwyczajne. To było milczenie kobiety, która wiedziała coś, czego nikt inny nie ośmielił się powiedzieć. I w tym milczeniu trzymała więcej władzy niż słowa kiedykolwiek mogłyby mieć. Jej twarz, spokojna, kamienna, niemal królewska w swojej nieruchomości, stała się najostrzejszym kontrastem dla paniki męża. Ten kontrast opowiadał własną historię. Jeśli ciało Harry'ego krzyczało strachem, milczenie Meghan szeptało o kontroli. Czy kontrolowała swój strach, czy kontrolowała narrację, oczy Harry'ego raz po raz zwracały się w jej stronę, szukając, błagając.
Czy wiedziała? Czy zainterweniuje? Czy ochroni go przed lawiną upokorzenia? Ale Meghan się nie poruszyła. Jej milczenie było grzmiące, a panika Harry'ego rosła z każdą sekundą jej bezruchu. To nie było tylko milczenie, to była izolacja. To była zdrada owinięta w opanowanie. Część czwarta. Bomba DNA i medialna burza. Słowa to jedno. Ale świat domagał się dowodów. I wkrótce szepty o tajnych plikach DNA zaczęły przeciekać do mediów. DNA nigdy nie kłamie. To brutalna prawda, która zawisła nad monarchią w momencie, gdy król Karol oświadczył, że Archie nie jest synem Harry'ego. Źródła pałacowe szeptały o testach DNA przeprowadzonych cicho za murami pałacu Buckingham. Wyobraźcie sobie scenę, próbki dyskretnie pobrane, być może pod pozorem opieki medycznej. Wyniki dostarczone nie przez przecieki prasowe, ale prosto na biurko króla. Liczby, procenty, niezaprzeczalne markery. Jedno nazwisko brakujące, jedna prawda niemożliwa do zignorowania. DNA Harry'ego nie pasowało do DNA Archiego. Gdy ta informacja wybuchła, media nie tylko relacjonowały historię, one ją pożarły. Ekrany telewizorów na całym świecie zapłonęły nagłówkami. Twitter, Instagram i TikTok eksplodowały hashtagami #prawdaoArchiem, kratka królewska bomba, nie jego syn. To nie była już tylko historia. To była ta historia, nagłówki krzyczały, bomba DNA wstrząsa monarchią. Media społecznościowe analizowały każde zdjęcie, każdy przeciek, każdy zamazany zrzut ekranu rzekomych dokumentów.
Debata nie dotyczyła już tylko Archiego. Dotyczyła zaufania. Komu świat mógł uwierzyć? Harry'emu i Meghan, którzy przez lata snuli narrację, czy królowi, którego słowa zdawały się być teraz poparte nauką? Część piąta. Konfrontacja i upadek. Co dzieje się, gdy kamery przestają filmować? Dochodzi do konfrontacji. Za kulisami, z dala od publicznego widoku, Harry, złamany i osaczony, staje twarzą w twarz ze swoim ojcem. Dlaczego? To pierwsze słowo, które według wtajemniczonych wykrzyczał. Jedno słowo naładowane dekadami bólu. Dlaczego to ujawniłeś? Dlaczego teraz? Dlaczego ja? Dlaczego Archie? Ale Karol nie drgnął. W jego oczach Harry nie był synem, ale człowiekiem, który przez lata podważał fundamenty monarchii. Dla króla to nie było okrucieństwo. To była sprawiedliwość. To była ochrona korony. Głos Harry'ego, przepełniony paniką, zamienił się w błaganie. Nie musiałeś tego robić. Nie w ten sposób. Nie zaprzeczał w pełni. Błagał o godność, o litość. Ale dla króla Karola, człowieka, który spędził całe życie przygotowując się do ochrony dziedzictwa, nie było już miejsca na litość. Była tylko prawda, brutalna, chirurgiczna i ostateczna, zakończenie, dynastia w ruinach. W ten sposób iluzja prysła. Historia, którą sprzedali światu, okazała się w najlepszym razie niekompletna, w najgorszym – zwodnicza. A ofiary nagle zaczęły wyglądać jak manipulatorzy. To nie jest tylko historia o Harrym, Meghan, Karolu czy Archiem. To opowieść o tym, co się dzieje, gdy kłamstwa w końcu spotykają światło. Gdy dynastia staje w obliczu upadku z powodu tajemnic, dostrzegamy kruchość naszego własnego życia.
A gdy Harry siedział tam, w panice, spocony, drżący, syn pozbawiony pewności i ojciec okradziony z dziedzictwa, świat pochylił się bliżej ekranów. Ponieważ wszyscy wiedzieliśmy, że nadchodzi coś większego, coś mroczniejszego, pytanie nie brzmi już tylko, kim jest Archie. Brzmi, czym jest monarchia, jeśli jej fundamenty można tak łatwo zniszczyć? A co najważniejsze, jeśli Archie nie jest synem Harry'ego, to czyim jest synem? Ta tajemnica, pozostawiona bez odpowiedzi, wisi teraz nad pałacem Buckingham jak miecz Damoklesa, grożąc, że spali wszystko na popiół.